Nie mogłem wytrzymać i poszedłem zobaczyć, co się dzieje w ogrodzie różanym. Mamy dzisiaj 4 maj, Dzień Strażaka, no i jestem w ogrodzie różanym. Powstał w 1932 roku. Fontanna powstała za czasów niemieckich. A prezentuje się okazale, całe szczęście jeszcze połamana. To był piękny ogród różany, Niemcy go zostawili w dobrym stanie, a później metodą zaniedbań niszczał. W tej chwili jest bardzo fajnie. Super. Ta młoda para kręciła film pewnie do filmu ślubnego, bo biegli naprzeciw siebie i padali sobie w objęcia. Tam to może być jabłoń. Zaraz sprawdzimy z bliska. No i tam podobnie. Tutaj duże te drzewa, choć stare, niewielkie rozmiarami. Myślę, że to są jednak drzewa poniemieckie. Okazuje się, że tutaj jest bezpłatna czytelnia, gdzie można korzystać bezpłatnie z książek. Możesz sobie książkę wypożyczyć i zwrócić. Przepraszam. Rozumiem, że tu można również przynieść książkę. Piękna sprawa. Książkę ktoś bierze, idzie sobie poczytać. Super. Wieczorem zamknięte.
O 22 już.
Dobrze. No to coś się dowiedziałem. Dziękuję bardzo. Do widzenia. No i historia Różanki. Dawniej Staudengarten. W 28 założony. Ptasia studnia w 32, jak tam żeśmy czytali, a tutaj jest 35. No dobrze. No i odrestaurowana 2006-2007 i regulamin. Super sprawa, bardzo mi się podoba. Przyjdziemy, jak róże będą kwitły.